No siema, siema. Witam was w kolejnym odcinku z serii Toxic Ocean. To już jest drugi odcinek właśnie z tej serii, z nowej edycji Toxic Ocean. Jak nie widzieliście pierwszego odcinka, wpadnijcie, link macie w karcie, tak samo jak w opisie pod filmikiem. W dzisiejszym filmiku mamy dużo do zrobienia, dlatego bez zbędnego przedłużania przejdźmy do odcinka. Z czego co tu widzę, w ogóle nie mamy zapasów kobla, czyli musimy, to znaczy, że musimy iść do kopalni, bo w dzisiejszym odcineczku sobie wybudujemy sklepik na naszej wyspie. Tylko na początku zaprezentuję wam, co się zmieniło. Doszła tutaj taka mała farma drzewek, chociaż żeby trochę drewna produkowała. Tutaj zrobiłem takie coś, żeby tutaj ładna platforma była. I tutaj zacząłem robić taką właśnie platformę, tam gdzie będzie wyspa. Ale właśnie potem postanowiłem, że tutaj nie będzie takiej wyspy jak na przykład na mojej serii Skyblock, tylko tutaj się właśnie wybuduje takie coś jak właśnie teraz macie tutaj. Znajdujemy się właśnie teraz na moim Skyblocku, w moim sklepiku. Właśnie takie coś bym chciał zrobić na tym Toxic Oceanu, tylko to by było oczywiście jakoś z 50 razy większe. Ale właśnie sobie taki hub, gdzie by był sklepik, skup i takie inne rzeczy, jak na przykład podpisy graczy. Ale to myślę, że w następnych odcinkach już się zacznie budowę tego. No i okej, musimy zacząć od kopania w kopalni. No to ja idę wykopać z 5 staków kobla, no i się zobaczymy. O, akurat się trafiło stanowisko, gdzie nikt nie kopie. Super, bo nikt jak trafię diaksa, to mi nikt go nie odbierze. O, no i mamy na czacie za 10 sekund spadnie toksyczny deszcz, ale my jesteśmy bezpieczni, bo jesteśmy w kopalni. Więc kopię 5 staków kobla i się widzimy. Jak na razie to ja wolę kopać kilofem kamiennym, bo tutaj jest jakaś bardzo mała szansa i tutaj w ogóle mi żelazo nie chce wypaść. Więc zawsze jakaś oszczędność żelaza. Dlatego kopię kilofem kamiennym. A no i jeszcze jedno, jak chcecie więcej takich odcinków właśnie takiego typu, że sobie coś robię, zbieram jakieś surowce, potem z nich buduję, to kliknijcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał oraz zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych nowych materiałów na tym kanale. W ogóle jaki ten gracz o niku L0O L przyniósł mi diaksa. No dziękuję, napiszę mu w ogóle lol, dzięki za diaksa. Nie wiem, po prostu sobie kopałem i on mi dał diaksa, nie wiem, o co chodzi. Aha, odpisał, nudzi mi się, dlatego daję diaksy. Teraz tak sobie uświadomiłem, że ten mój sklep to nie będzie aż taki duży, więc nie potrzebuję 5 staków kobla. Zobaczymy, co się zrobi z tym właśnie stakiem kobla i 10 sztukami. Tylko jest jeden minus, pada ten kwaśny deszcz. Jak wyjdę, to dostaję właśnie damage. No to ja go odczekam, bo tutaj raczej nie ma minerałów na hełm. Jestem zbyt biedny, żeby mieć minerały na hełm, więc muszę odczekać. Ale dobra, na szczęście pisze, że on będzie tylko przez 4 minuty, więc da się przeczekać. No i dobra, deszcz się zakończył. I tak w ogóle to mnie interesuje, jak ja będę miał teraz poziom wyspy, bo jednak sobie trochę rozbudowałem tutaj wyspę. Wpiszmy komendę /w poziom i zobaczmy. Aha, mój poziom to jest 1, ale były 3 śmierci, no to pewnie dlatego bym miał teraz trzeci poziom.
No i tutaj w ogóle doszli nowi członkowie wyspy, jak możecie zobaczyć pod ukośnik W drużyna. Doszedł właśnie ten Kamilek U, czyli 6968, czyli lider wyspy ze Skyblocka i jeszcze jestem. Kiedy chcecie więcej osób, na pewno więcej osób dojdzie tutaj, tylko zostawcie łapeczkę w górę, to zwiększa szansa, że będzie więcej odcinków i właśnie więcej osób, może jakichś widzów się doda i będzie się fajnie grało na tym właśnie, na Toxic Ocean. Na początku ja sobie trochę drewienka zbiorę, bo ten sklep jednak ma mieć podłogi i sufit z drewna, tylko ściany mają być z kobla. To ja sobie zbiorę te drewno i się zobaczymy. No i dobra, mamy ponad stack desek. Więc dobrze, ja już tylko sobie zjem coś i zacznę budować już podłogi sklepu. W ogóle jeszcze sobie sprawdzę, jak tutaj te wyspy top. Top 10 to jest WX Śnia, to się chyba czyta. 368 poziom. Tutaj jest tutaj BNC jakiś jest, o, Ref Architect, już na top 3 się wbili. A drugi to jest Kaura, 812 poziom. O kurde, to jest 2700, 2700. Zobaczcie, jaka to jest przewaga, 800, a tutaj 2700, prawie 2000 poziomu przewagi. Myślę, że w tym miejscu sklepik tutaj nie będzie nie przeszkadzał, jak sobie tutaj będzie. Myślę, że szerokość to będzie jakoś 5 kratek, nie, 5 kratek to za mało, 6 kratek przynajmniej szerokości. Myślę, że taki sklepik by był właśnie idealny. No to co, lecimy. Dużo, dużo staków desek na pewno zejdzie, bo ten sklepik ma dużo rzeczy pomieścić. Potem oczywiście ten sklepik będzie jakiś ładniejszy, się zrobi właśnie w tym hubie. Właśnie w tym hubie, co wam pokazywałem. W pierwszej części odcinka możecie przewinąć, jak nie widzieliście. No i właśnie takie coś się wybuduje, tylko jakoś 50 razy większe. No i tak w ogóle myślałem, że tutaj jakiś gracz sobie pływa w tej rzece, a tutaj był tylko squid. No zobaczcie, zobaczyć, to kompletnie to jak nick wygląda. A jak tutaj podejrzycie, to jest zwykły squid. Zabrakło drewna, muszę iść trochę pozbierać sobie drewna. Przy okazji jabłka zbiorę i sadzonki. Sadzoneczki oczywiście zasadzamy, żeby kolejne drzewa mogły rosnąć. No i nareszcie kończymy podłogę sklepu. Teraz czas na ściany. No to lecimy z koblem i kładziemy ściany sklepu. Bardzo dobrze, dużo kobla brakuje, dlatego musimy iść do kopalni. No to lecimy kopać. Okej, mam 58 kobla. Lecimy, mam nadzieję, że to starczy. W ogóle teraz sobie tak myślę, że bez sensu robiłem tutaj podłogę z tych całych desek, tylko mogłem z pół bloku, by było o wiele wydajniej, mimo 3 razy więcej tego. Ale dobra, już trudno. Jednak nie starczyło, idziemy dalej do kopalni. O, przed chwilą mi się udało trafić już pierwszego diaksa wykopanego, spoko, spoko. No i dobra, ściany skończone, teraz tylko sufit. Kopać drewno.
Okej, kopiemy drewienko i budujemy sufit. Teraz nie popełnię tego samego błędu i będę robił właśnie z tych półbloków, nie z całych desek. Dobra, zrobię sprawdzenie teraz, czy mi 54 półbloki starczą na cały sufit. Myślę, że ja obstawiam, że mi zabraknie jakoś z 10 czy właśnie coś takiego. Myliłem się i to bardzo, zostało jeszcze pół sufitu. No to co, zbieramy drewno. No ale dobra, stack 14 półpłytek musi starczyć. Dobra, sufit skończony, ale teraz właśnie się dopiero skapnąłem, że tą ścianę trzeba zrobić. No to co? Kopiemy. Okej, ściana skończona, teraz oświetlamy. No i dobra, myślę, że oświetlenie pochodniami jak na razie wystarczy w tym sklepie. Sobie w ogóle te diamenty odłożę, bo się boję, że ich stracę. Te diamenty jednak są cenne, mało ludzi je ma. Na razie mnie na item frame nie stać, żeby tam te właśnie itemy powiesić, co będę sprzedawał, dlatego zrobię tabliczki i napiszę każdy item, co tam właśnie się będzie sprzedawał. Tylko do tego potrzebuję więcej drewna. No to lecimy i kopiemy. Okej, pierwszym produktem myślę, że będzie drewno dębowe. Jak ja w ogóle piszę? Dębowe. Dobra. Drugim produktem myślę, że będzie drewno świerkowe, którego nie mam, ale potem się jakoś ogarnie je. Świerkowe. No i jak uzupełnię tą jedną ścianę, to się zobaczymy. No i dobra, to jest chyba jedyne, co mi do głowy przyszło, co mogę sprzedawać. Bo teraz jestem zbyt biedny, nie mam tyle itemów, żeby wszystko sprzedawać. A no jeszcze mogę kobel sprzedawać, to jest taka rzecz, którą będę zawsze miał i mogę sprzedawać ją za większą cenę niż jest na skupie. Stone'a nie będę sprzedawał, bo nie mam Silk Toucha. No i chyba to wszystko. Bym mógł też ten piasek stąd kopać, ale to dużo roboty i ten piasek sprzedawać. Zobaczmy w ogóle, czy się ten piasek by opłacało wydobywać, czy nie. Ile piasek kosztuje. Dobra. Kiedy będę już miał jakoś więcej pieniędzy, czyli na przykład 5 koła, no to po prostu będę sobie wchodził tam na dół i kopał piasek i go sprzedawał, bo to jest bardzo dobry zarobek. Z czego co tam wiem, to jest właśnie ten piasek, bo parę warstw piasku. No i dobrze. Bo miałem ponad 1000 dolarów, ale wydałem na te 5 obsydianów, bo chciałem enchanting table'u. Potem się skapnąłem, że na farmie tej zwykłej, nie dla VIP-ów, że nie ma tych skóry, no i nie zrobiłem książeczek, bookshelfów i właśnie tego nie zrobiłem. Ja myślę, że ten sklepik się będzie ładnie już się ładnie prezentuje. Jeszcze potem te tabliczki się dorobi. To myślę, że już w następnym odcinku wymyślę jakieś kolejne rzeczy, co tutaj mogę sprzedawać. No i co? Ja myślę, że już w tym odcinku to będzie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się oczywiście podobał. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ja na komentarze wszystko odpowiadam, wszystkie czytam, więc możecie pisać. Serwer dla Discord, serwer dla widzów na Discordzie będzie startował już we wtorek. Mam nadzieję, że mi się we wtorek uda, we wtorek odcinek będzie i już będzie link właśnie na tego serwer Discord. No to co? Ja was żegnam, no i cześć!